Dotychczasowy prezydent Dąbrowy Górniczej Zbigniew Podraza już w pierwszej turze został wybrany na kolejną kadencję. Podraza zwyciężył już w pierwszej turze, pokonując Tomasza Paska, Małgorzatę Zarychtę-Surówkę, Jerzego Borkowskiego, Marka Węgrzynowicza oraz Roberta Płonkę. Podraza jest prezydentem Dąbrowy Górniczej od 2006 roku. Przed 4 laty wygrał w drugiej turze z kandydatem PO Krzysztofem Stachowiczem. Podrazę poparło wówczas 63,6% wyborców, a jego rywala 36,4% przy frekwencji wynoszącej 29,75%. Według nieoficjalnych wyników Sojusz Lewicy Demokratycznej zdominował wybory samorządowe w Dąbrowie Górniczej, zaś Zbigniew Podraza zdobył ponad 62% głosów poparcia. Panie prezydencie, przede wszystkim gratulujemy. Kolejna kadencja przed nami. A jak wyglądała kampania wyborcza? Czy była trudniejsza, łatwiejsza, czy inna w porównaniu z poprzednimi?
Znaczy według mnie może troszeczkę spokojniejsza jak poprzednie. Z naszej strony uważam, że była spokojna. No niestety chyba jedno ugrupowanie startujące troszeczkę tam atakowało różnymi takimi, moim zdaniem, nie do końca przyjemnymi sposobami.
Dąbrowa Górnicza, plan 2016+. Jakie są pomysły?
Tak, no przede wszystkim pewna kontynuacja działań, które przez te 8 lat udało nam się zrealizować i też myślę, że z tego tytułu i sam klub SLD dobre wyniki, 9 mandatów, ale i moje wyniki też myślę świadczą o tym, że społeczeństwo doceniło to, co zrobiliśmy przez 8 lat. Zadania kontynuacji przede wszystkim tych kwestii związanych z szkolnictwem, czyli dalej termomodernizacja szkół, obiektów, ale przede wszystkim również poprawa sytuacji gospodarczej związanej między innymi z pozyskiwaniem inwestorów, a to za sobą pociągnie również miejsca pracy. Pozostała część to przede wszystkim rewitalizacja tej przestrzeni, którą posiadamy. Mówię tu o przestrzeni poprzemysłowej, ale również tego bogactwa, które posiadamy, a więc nasze jeziora, nasze tereny zielone i tutaj inwestycje, poprawa jakości życia mieszkańców.
Jaka jest ta recepta na sukces, żeby z tak dobrym wynikiem wygrać wybory, kolejną kadencję?
Na tym poziomie samorządu mieszkańcy patrzą bardziej na to, co się udało zrobić, udało zrealizować, to, co się deklarowało. Na przede wszystkim udaje się tylko wtedy, kiedy się buduje zespół odpowiednich ludzi. Sam człowiek pojedynczo naprawdę nic nie zrobi. To, co niektórzy nazywają być może tak przekornie kliką, to jest kwestia właśnie wypracowania zespołu. Zespołu ludzi, którzy biorą na siebie odpowiedzialność, którzy planują, którzy realizują strategię wypracowaną wspólnie.
Będzie dobrze?
No jeśli było do tej pory dobrze, jeśli utrzymamy ten sposób funkcjonowania, to myślę, że tak.